Dzień dobry! Dzień dobry, tu Dark Moon i...
I dębowy. Ten głupi śmieć z tego kanału. Tu jest jakiś pedał z nami gra. Jest różowy. A nie, nie, to nie pedał. A nie tęczowy, nie może to jest pedał.
Tak?
Nieźle mi idzie. Ej, którym ty grasz? Ej, którym ty grasz?
Ty jesteś...
O kurwa, jestem... O. Jestem żółty. O skurczysynu. O kurde. Którym ty jesteś? A, ty pomarańczowy, ej, ty na serio już przegrałeś?
Nie wiedziałem, kim jestem.
Jesteś pomarańczowy.
Wiem, teraz wiem.
Ej, nie wiem, czy u ciebie też tak gra laguje.
Laguje.
Kurde.
Ten pedał wygrywa. Ryry, przegrałeś. Halo, słyszysz mnie?
Tak, słyszę. Albo wiesz co? Wychodzimy. Leave, leave, po prostu leave. To było testowe. New, nazwę to 1 na 1. Czyli dołącz, full, hasło 1, 2, 3, bardzo inteligentne, nazwa też bardzo inteligentna. Dupa, dokładniej, więc dołącz. Chcę mieć inny kolorek, poczekaj, tu zmieniam sobie kolorek. Nie! Co robisz? Śmieciu, walem cię.
Nie robię.
Okej, a więc chodzi w tej grze o to, że masz przegrać.
Chyba ty.
Nie wiem, czy dałem ja tutaj supermoce. Kurwa, nie dałem. Wychodzimy. Wychodzimy, jestem taki głupi i nie dałem supermocy. To jest darmowe. Nazwę to tak samo. Wyszedłeś już stamtąd? Okej. Dołącz. <gasps> Jestem czerwony. O. 4, 3, 2, 1.
Wow.
Gay. Okej, a więc jestem czerwony. O skurwysyn. Nie, nie.
<laughs> Ciota. O skurczesyn.
<laughs>
<laughs> Ale... Ej, co tam to dawało? Bo ja tu widzę mnóstwo nowych rzeczy.
One,
O. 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 O.
no tak.
A masz. O. O, o, ktoś tu chyba przegrał. Okej, jest remis, jest remis. Ciekawe, co robią te kółeczka, bo ja nigdy nie wiem. Aha. Tylko tamtego nie podnoś. O skurczesyn. A nie, to jest powiększenie. O, właśnie przegrałeś. Ej, nawet w tej grze jest takie coś jak zamiana miejsc. Okej, wygrywam z tobą. Nie ma to jak nie mistrz tej gry.
Bo nie grałem nigdy.
Nie, ja wygrałem.
Ale nigdy w tą grę nie grałem.
O, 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 popatrz, patrz, popatrz. O kurde, o, cześć. O, o. O skurwesyn. Nie, ja idę tu. O skurwesyn. <laughs> Nie ma to jak ja się bawię. Haha, przegrałeś.
Wygrałem jeden.
<laughs> Nie, tam spadłeś. Ale z ciebie grubos. Jeśli ja przez to przyjadę, to... Masz to. Coś gruby. O kurde.
Ty.
Na serio? O, na serio. O, juj! <laughs> Ej, to będzie nudne. O, zapomnieliśmy mówić. To jest gra w kropeczki. Będziemy tu robić kółeczka. Gramy na samym początku we dwóch. Jak już wiecie. Mieliśmy w to jeszcze zagrać z jeszcze jedną osobą, z gościem specjalnym, tylko że pan gość specjalny postanowił, że nie chce.
A który?
Ja Mieliśmy to z kimś nagrywać, a z kim?
Rebeliantem.
Tak. Serio. O. O, patrz, jak jestem fajny. O, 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 kur... O, nie. <laughs> Jak gdyby ktoś w kogoś pierdolnął, byłoby źle. Chodź tu, bąko smrodzie. Co myślisz, że jesteś taki fajny? Skurwesyn. Nie. A ja jeszcze tu wykręcę, zobaczysz. Shit. Tu już nic nie mogłem zrobić, to było za trudne. Jaki chuj. A cię tu jeszcze dorwę, zobaczysz, o. Jaki skurczybyk. O nie, ja ci tu nie dam wygrać. No widzisz. Po co tak kozaczyłeś? Po co? Gdybyś jeszcze w to wpadł. Ej, nie podnoś, to jest zło. Zielone. Czemu zabrałeś? A ty wiesz w ogóle, co tam to było? O skurczybyk. O hamburger. O, wykręciłem. Kurde, zderzenie czołowe. Ach! Mogłem na drugą bańkę polecieć. Bym wygrał. O, jakiś rowerzysta jedzie za oknem. Ja mam jeszcze muzyczkę jakąś włączoną. O, co to by było? Pierdol się. Pierdol się. I patrz, ja podnoszę speeda i mam cię w dupce.
Kurde. Dostałem laga, to się nie liczy. <laughs> Hej.
Muszę skończyć.
A tobie też się ta runda laguje? Serio? No serio. Chciałeś mnie zablokować, zdechłeś. Kurde. Chciałem mieć kolegów, zjadł ich. Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Kurwa, o! I co? Nie, ja tego ci nie podniosę. Się nie dam tak łatwo wygrać. Jak? Ja weszłem w dziurę i wybuchłem. A jestem w dziurze. Kurde, jak to dziwne.
Muszę już kończyć.
Poczekaj. Muzykę muszę wyłączyć. Co myślisz, że tam to ja podniosę? Nie. To źle myślisz. Tak myślisz, to źle myślisz. Serio?
Kiedy lekcje będziesz odrobił?
Będę dzisiaj?
Bo Wiktor trzeba to zrobić.
Okej, a więc ja to może jeszcze wygram. Idziemy łeb w łeb. Co myślisz, że tobie coś to da? Tylko mam zmienioną klawiaturkę. A. Prawie byś spadł. Na serio.
Kurde. Ej, czy by też tak laguje to? No co? Ej, czemu ty się nie odzywasz?
Jestem skupiony.
Ej. Jesteś? Jesteś? Ej. Halo.
Tak.
Jesteś?
Tak.
Ej.
Co?
Odezwij się.
Halo?
Ej. Jesteś?
Tak.
Ej.
Co?
Jesteś? Ej. Widzisz? <laughs> Haha, właśnie tak zrobiłem. To było zmienienie klawiatury.
Tak.
Okej, jak ja to wygram teraz, to wygrywam życie. Na tym skończymy ten odcinek, jak ja to wygram. O, o. I co? I co? Co? Myślisz, że jesteś taki fajny? <gasps> OMG! OMG, kurde, OMG! Ej, wiesz, że gdybyś ty miał teraz 10, raczej 9 punktów, to byśmy w to jeszcze raz zagrali? Ej, widzisz to? Zdobyłeś 45 punktów. Okej, a więc...
Dziękuję za widzowie,
Poczekaj. Jeszcze nie. Jeżeli chcecie z nami zagrać, to na nasze... Kurwa, spierdalaj. No, kanał, okej. Jeżeli chcecie z nami zagrać, to będziemy pisać na naszej grupie na Facebooku, kiedy będziemy chcieli w to zagrać. Grupa naszego Facebooka, bo jest nowa grupa, jest w opisie, więc dołączajcie i tam będziemy wszystko mówić, wszystkie pytania i te wszystkie facebookowe i inne sprawy. A więc skończ. Ja tylko to miałem do powiedzenia.
Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kanał.